Od 1919 roku je obchodzimy, w dniu powołania jej do życia. Jesteśmy przy pomniku losów ojczyzny, gdzie kilka lat temu również i w tym miejscu znalazł się obelisk upamiętniający śmierć policjantów, policjantek, oficerów policji w łagrach sowieckich w Ostaszkowie, w Starobielsku, w Katyniu. Chciałbym, żebyśmy przez chwilę w ciszy uczcili pamięć pomordowanych, a tuż po złożyli na grobie losów ojczyzny przy pomniku kwiaty z państwa i z naszej strony. Dziękuję. Panie komendancie, oczywiście pan.
Panie generale, podinspektor Wojciech Jakubowski melduje policjantów Komendy Powiatowej Policji w Oławie gotowych do rozpoczęcia uroczystości z okazji Święta Policji. Dziękuję. Panie i panowie oficerowie.
Drodzy Państwo, dzisiejszy dzień jest świętem 92. rocznicą powołania Policji Państwowej. Jest to szczególny dzień, bo dzień, w którym część z Was otrzyma wyższe stopnie, część z Was otrzyma awanse, nagrody, wyróżnienia. Ja cieszę się jako komendant powiatowy policji, że tyle osób docenił resort, docenił samorząd, bo on również docenia Waszą ciężką pracę. Ja w imieniu swoim własnym za tą pracę, tą służbę chciałem serdecznie, serdecznie wszystkim Wam podziękować. Ja myślę, że do końca roku uda się również zakończyć to, co udało się nam rozpocząć w roku bieżącym, a więc remont dzisiejszej siedziby, bo też chciałbym wspomnieć o tym, ten budynek zmienił swoje dotychczasowe oblicze. Mam nadzieję, że już wkrótce zakończymy prace związane z rewitalizacją przy udziale miasta. Mam nadzieję, że rozpoczniemy za chwilę dobudowę nowego skrzydła parkingu. Tutaj dzięki staraniom Resortu MSWiA, bardzo dużo nam pomaga również i poseł, samorząd lokalny, miasta, gminy, powiatu i mam nadzieję, że ta nowa siedziba, może nie w przyszłym roku, bo jest to zadanie przewidziane na 2-3 lata, ale za 2, za 3 lata policjanci może otrzymają nowe warunki pracy, lepsze od tych, które mamy. Żeby nie przedłużać, drodzy Państwo, Wam, moim kolegom, koleżankom serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję i chciałem przede wszystkim podziękować za to, że jesteście tutaj, za to, że codziennie pracujecie, za to, że codziennie służycie społeczeństwu lokalnemu, którego ocena jest dobra, bo spotykam się z ludźmi, spotykam się z samorządem, to oni również dzisiaj Was w taki czy inny sposób doceniają. Dziękuję również pracownikom cywilnym, których mam akurat w swojej jednostce 20 osób. To jest też ciężka praca, ciężki kawałek chleba, za który również jako komendant powiatowy serdecznie dziękuję.
Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji Jerzy Miller odznaczył brązową odznaką Zasłużony Policjant podkomisarza Artura Dobrowolskiego, aspiranta sztabowego Arkadiusza Rzadkowskiego i aspiranta Przemysława Zabłockiego. Komendant Główny Policji mianował na wyższe stopnie policji na stopień młodszego inspektora podinspektora Jacka Gałuszkę oraz na stopnie podinspektora policji nadkomisarz Pawła Muchę oraz nadkomisarz Alicję Jędo. Rozkazem personalnym z dnia 12 lipca 2011 roku komendant wojewódzki policji mianował na wyższe stopnie policyjne na stopień starszych aspirantów Remigiusza Maszaka, Zbigniewa Krzyka. Na stopnie aspirantów Bogusława Gądka, Dariusza Gutercha, Andrzeja Kluska, Roberta Majdę, Mirosława Olchówkę, Mariusza Pawlaczka, Mariusza Skrętkowicza, Piotra Sosulskiego, Witolda Walkowiaka, Andrzeja Zarównego, Krzysztofa Żelema. Na stopień aspirantów policji mianował młodszych aspirantów Rafała Bargiela, Andrzeja Górskiego, Teresę Jęć, Mariusza Jędrzejskiego, Grzegorza Jańskiego, Piotra Lipniaka, Adama Monastyrskiego, Włodzimierza Szwabę.
Na stopień młodszych aspirantów mianował starszych sierżantów Annę Jackowską, Tomasza Jarząbskiego, Pawła Kamińskiego, Roberta Skibę, Piotra Szatkowskiego i Roberta Żaka. Na stopień sierżantów sztabowych mianował starszych sierżantów Łukasza Bagińskiego, Tomasza Floriana, Tomasza Kosowickiego i Andrzeja Siomę. Na stopień starszych sierżantów mianował sierżantów Beatę Sztal i Łukasza Foltyńskiego. Na stopień sierżantów mianował posterunkowych Pawła Martowskiego, Łukasza Wrońskiego i Agatę Waliszewską.
Pani Teresa Jęć, młodszy aspirant. Serdeczne podziękowania za osobiste zaangażowanie w pracę na rzecz poprawy bezpieczeństwa społeczności Oławy wraz z życzeniami kolejnych sukcesów zawodowych, satysfakcji spełnionej trudnej służby oraz pomyślności w życiu osobistym w imieniu samorządu Oławy składa burmistrz miasta Franciszek Październik. Dla pana aspiranta Witolda Rawskiego, pan aspirant Ireneusz Ciosek, nie, pan sierżant Bartosz Szefer i pan młodszy aspirant Artur Szachnowski.
Walkowiaka. W imieniu władz samorządowych, mieszkańców gminy Oława oraz własnym gratuluję bardzo dobrych wyników pracy. Pana zaangażowanie w codzienną służbę, obowiązkowość i sumienność zostały dostrzeżone przez komendanta powiatowego Policji w Oławie, który wytypował Pana do nagrody rzeczowej przyznanej przez gminę Oławę.
Nasz samorząd wspiera waszą pracę różnymi darowiznami czy też wsparciem pieniężnym. Teraz ufundowaliśmy dwa notebooki, które mam nadzieję przyczynią się do tego, że praca papierkowa, na którą tak ciągle narzekacie, tak powiem tutaj <laughs> panie generale, będzie łatwiejsza dla was, a tym samym przyczyni się do jeszcze lepszego wykonywania pracy i będzie to skutkiem będzie lepsze jeszcze zadowolenie naszych mieszkańców. Poproszę o odebranie nagrody pana Wojciecha Jakubowskiego. Wojtku, bardzo Ci dziękuję na Twoje ręce.
Dziękuję. Już tu będziemy więcej pisać teraz.
Bo ja również jako komendant powiatowy chciałem się przyłączyć do życzeń tym razem dla naszych pracowników cywilnych. A więc chciałem również i im podziękować za dzisiejszy wkład w pracę, za to, że wspieracie mnie również jako komendanta powiatowego i przyjmijcie również i ode mnie te drobne upominki dla Was. Ja dziękuję dziewczynom pracującym w sekretariacie, panie komendancie Wietrzu Laskowicach. Sylwia, przyjmijcie taki drobny upominek od komendanta powiatowego. Pani Monika Małecka, jeśli można. Panie komendancie, moja prawa ręka o logistykę. Naprawdę nie dałbym rady, gdyby nie Monika, gdyby nie jej osobiste zaangażowanie w plan rewitalizacji i to, co pan za moment zobaczy, to między innymi jest jej zasługa. Monika. Dla pana przygotowałem, drodzy państwo, Romek, Romku, gdzie jesteś, nasz wspaniały konserwator. Drodzy państwo, szefie, to też jest złota rączka, on robi wszystko. Praktycznie w jednostce, gdyby nie jego skromne umiejętności, <laughs> to powiem, że niewiele by było. <laughs> Szefie, Romek, dziękuję ci za wsparcie. Proszę bardzo. A ten drobny upominek, drodzy państwo, jest dla tej młodej osoby. Możesz do mnie podejść? Ja zawsze zapominam, jak ty masz na imię. Angelika jest córką naszego kolegi, którego już wśród nas nie ma. Przyjmij, Angeliko, ten drobny upominek od nas wszystkich. Już jesteś trochę duża.
Chciałam podziękować za otwarte serce i za pomoc, którą mogę zawsze od Was otrzymać.
Nie ma sprawy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję.
Szanowny Pan aspirant sztabowy Krzysztof Wiewiór, Wydział Dochodzeniowo-Śledczy w Komendzie Powiatowej w Oławie. W emeryturze nie ma nic złego, pod warunkiem, że nie dopuścimy, aby nam przeszkadzała w pracy. Benjamin Franklin. Czuję się zaszczycony, że mogę Panu podziękować za ten trud, który Pan włożył, pracując, pełniąc służbę w Komendzie Powiatowej w Oławie dla dobra ich mieszkańców. Serdecznie Panu gratuluję i dziękuję.
Krzysztof, dla ciebie też drobny upominek. Co jest, to jest nóż. Nie wiem, o co chodzi, ale koledzy kupili ci wspaniały nóż. Pewnie, żebyś miał go, bo wiem, że trochę na ryby chodzisz, trochę polujesz, więc mam nadzieję, że będzie on wykorzystany.
Spraw gospodarza pozwolę sobie w imieniu swoim własnym oraz Rady Powiatu i władz samorządowych wręczyć listy gratulacyjne kilku wyróżnionym funkcjonariuszom. List gratulacyjny Z okazji Święta Policji oraz 92. rocznicy powstania Policji Państwowej w Polsce w imieniu władz samorządowych powiatu oławskiego składam serdeczne gratulacje oraz wyrazy uznania za szczególne zaangażowanie w realizację powierzonych obowiązków służbowych, profesjonalizm i wyniki pracy w Komendzie Powiatowej Policji w Oławie. Pragnę podziękować za codzienne działania podejmowane z pożytkiem dla społeczności powiatu oławskiego, mające na celu zapewnienie bezpieczeństwa, utrzymanie ładu i porządku publicznego. Gratuluję dotychczasowych rezultatów i proszę o dalszy wysiłek na rzecz wspólnoty lokalnej. Z całego serca życzę kolejnych osiągnięć w wypełnianiu odpowiedzialnych zadań, a przede wszystkim spokojnej i bezpiecznej służby z wyrazami szacunku przewodnicząca Rady Powiatu Ewa Szczepanik oraz starosta Zdzisław Brezdeń. Szanowny pan sierżant sztabowy Robert Żak, pan aspirant Mieczysław Wilczko, pan aspirant Piotr Sosulski, starszy aspirant Remigiusz Maszak, pan starszy sierżant Tomasz Kosowicki.
Ja tylko może dopowiem, bo nie powiedziałem, a powinienem. Drodzy Państwo, oprócz listów gratulacyjnych, które policjantów, policjantki otrzymali, każdy z samorządów przekazał określone środki finansowe na rzecz policjantów bezpośrednio na ich konta oraz ufundowane zostały nagrody rzeczowe w postaci laptopów, które będą, mam nadzieję, wykorzystane w służbie w Jelczu-Laskowicach i w Oławie.
Proszę Państwa, Akademia nasza dobiegła końca.